Cześć, dzień dobry. Witam Was w ostatnim dniu obchodów Bożego Narodzenia. Kończy się dzisiaj liturgiczny okres obchodów Bożego Narodzenia. Mam nawet ze sobą choineczkę, jakoś sobie tak w kadrze ją postawię, niech się świeci. A musicie wiedzieć, że w Polsce możemy do 2 lutego jeszcze śpiewać kolędy i trzymać choinki w kościołach czy w domach. I dla Was zadanie, żeby dowiedzieć się, dlaczego 2 lutego, co takiego ważnego się stało 2 lutego. Bo w Stanach Zjednoczonych, gdzie na co dzień mieszkam, to muszę Wam powiedzieć, że niedziela Chrztu Pańskiego, czyli dzisiaj, i to już koniec. I koniec choinek i kolędowania. Ale właśnie skupiając się na tym dniu Chrztu Pańskiego, o co w tym chodzi? Dlaczego to jest takie ważne? Przecież przez tyle czasu celebrowaliśmy ten czas, kiedy Pan Jezus jako to słodkie dzieciątko przyszedł na świat, pastuszkowie, trzej królowie i tak dalej. A tutaj nagle Jezus jest dorosły i przyjmuje chrzest od Jana Chrzciciela. I tutaj pięknie zataczamy koło. Pamiętacie, kiedy spotykaliśmy się ostatnio jeszcze w Adwencie, mówiliśmy o Janie Chrzcicielu, który miał przygotować lud Boży, czy lud Izraela, ale my jesteśmy tym ludem Bożym też, na przyjście Mesjasza. Potem mówiliśmy o tym, jak Jan mówił, że ktoś większy ma po nim przyjść, że nawet nie będzie mu godzien rozwiązywać rzemyka u sandałów. I dzisiaj, już pod koniec tego całego czasu właśnie celebracji, mamy Jezusa, który przychodzi przyjąć chrzest z rąk Jana. I Jan mówi w Ewangelii według Świętego Mateusza, że nie, to ja od ciebie powinienem przyjąć chrzest, a nie, że ja, człowiek grzeszny, będę od ciebie przyjmował chrzest. Natomiast Jezus chce tym uświęcić wody Jordanu, chce uświęcić nas wszystkich, którzy potem będą przyjmowali i przyjęliśmy chrzest. I dlaczego to jest takie ważne? Słuchajcie, przyjście pierwsze Pana Jezusa jest bardzo istotne, bo Bóg się wcielił. Natomiast dlaczego tak ważne jest właśnie chrzest pański, który kiedyś, musicie wiedzieć, był obchodzony w tym samym dniu, co objawienie pańskie, czyli to święto Trzech Króli potocznie nazywane objawienie pańskie, dlatego że Bóg, oprócz tego, że się wcielił, czyli Boże Narodzenie obchodzimy to, że Bóg stał się człowiekiem i skupiamy się na tym, że jest człowiekiem, w objawieniu i między innymi właśnie w chrzcie, kiedy Pan Jezus przyjmuje chrzest, mamy tutaj całą Trójcę. Cała Trójca Święta się nam objawia, objawia się bóstwo Chrystusa, że nie tylko tutaj jest człowiek, ale jest coś więcej. Mamy tutaj Ojca, który mówi: oto mój syn umiłowany. Mamy tutaj syna, czyli Jezusa, który uświęca wody Jordanu. Nie zostaje w Jordanie, tylko natychmiast wyszedł z rzeki, ponieważ on nie musiał wyznawać swoich grzechów tak jak inni. I jest też Duch Święty w postaci gołębicy. To jest niezwykle ważne, żebyśmy o tym pamiętali. Kiedy świętujemy Boże Narodzenie, pamiętajmy, że to jest Boże Narodzenie. Po to to wszystko jest, dlatego że Bóg zechciał być człowiekiem i zechciał nas zaprosić do tego, żebyśmy byli Jego braćmi i siostrami. Życzę Wam wszystkiego dobrego na ten czas, jeszcze kiedy w polskich kościołach możecie śpiewać kolędy i przygotowywać się na święto 2 lutego. Spytajcie się, o co w tym chodzi. I mam nadzieję do zobaczenia w przyszłych Ewangeliach już w okresie zwykłym. Pa, pa.